Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Rej i dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnej klasie, którą możemy zagrać w Baldur's Gate trzy. Rasa ta ponad wszystko stawia swoje zacisze domowe. Jej przedstawiciele są towarzyscy i ciekawi świata. Kojarzy nam się może z dobrym napitkiem, beztroską, ale także uprzejmością, pracą na roli. Wiecie już, kogo chodzi? Dziś porozmawiamy sobie o niziołkach. Jak już wspominałem, niziołki uwielbiają swoje zacisze domowe. Ale nie jest tak, że siedzą tylko w domu i nic nie robią. Są nawet klany niziołków, które zgrupowały się w grupy i wędrują po całym świecie. I dla nich te zacisze domowe to jest wóz czy tratwa. Rasa ta przede wszystkim także wie, jak umknąć przeciwnikowi. Grając niziołkiem zyskujemy plus dwa do zwinności i szczęście, które objawia się tym, iż jeśli podczas testów ataku, obrony czy umiejętności wyrzucimy jeden na kości, będziemy mogli powtórzyć rzut kością. W praktyce wygląda to w ten sposób, iż jeśli podczas walki z przeciwnikiem wyrzucimy jeden, automatycznie zostanie ten wynik przerzucony, tym samym nigdy nie chybimy krytycznie. Przyjdzie nam też wybrać między niziołkami lekkostopymi a śmiałymi. Ci pierwsi otrzymują plus jeden do charyzmy oraz niezauważalność, czyli biegłość w testach skradania się. Niziołek śmiały natomiast otrzymuje plus jeden do kondycji oraz odporność podobną do tych, które mają krasnoludy, co oznacza, że są oni odporni na obrażenia od trucizn, ale także mają ułatwiony test w obronie przeciwko truciznom. Tak samo jak krasnoludy, wszystkie niziołki poruszają się z bazową prędkością siedem i pół metra, a przypominam, iż standardowa prędkość to dziewięć metrów. Jeśli chodzi o niziołki, to z mojej strony to już wszystko. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i zachęcam do zobaczenia pozostałych filmików dotyczących ras w Baldur's Gate trzy.